Cześć widzowie! Dziś nagram odcinek na YouTube'a, bo już chcę odcinek na YouTube'a, więc wam nagram. Dziś zrobię jakieś sztuczki z, na hulajnodze. Dobrze, zaczynamy. I odwiedźcie też mojego TikToka Kacper Sobolewski. I jakieś tam liczby, proszę, zróbcie to dla mnie. I, i mnie zaobserwujcie. I zaobserwujcie. I zasubskrybujcie. I zasubskry... dajcie łapkę w górę. I tu się pojawi przycisk subskrypcji, ok? I chcę mieć tu i chcę mieć tu chociaż pod tym filmikiem dziesięć łapek w górę. Nie, dziesięć łapek w górę. Wystarczy. I tam, no i tam z dziesięć wyświetleń. Proszę, zróbcie to dla mnie. Nawet nie musicie już subskrybować, ale żebyście oglądali, proszę. Dobrze, pierwsza sztuczka. Dobrze. Teraz zeskoczę z murku. Maja, idź. Dobrze, idź tam, moja kamerzystko. I jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej.
No.
Tam na koniec, na koniec.
No zaraz się wywalę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Na sam koniec.
Wywalę się. No, cię nawet nie widać.
Już. Już. Maja. Dobrze, skaczę. Dobrze. Teraz skoczę na murek. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Cześć, widzowie. I ty szybko biegnij. Szybko. No nie, nie udało się, ale dobrze jest, więc no. Hmm. Dobrze. Teraz. Dobra, biegnij, Maja, szybko.
No.
Biegnij, ostatnie biegnięcie.
Jezu. Zaraz się wywalę, bo mam kapcie.
No, dawaj.
O Jezu.
Dobrze. Dobrze. Widzowie, moja hulajnoga wygląda tak. Pokaż dek. Tu.
Już wszyscy ją widzieli.
Wiem, ale pokaż dek. Pokaż. I to w sumie tyle. Ale jeszcze nie, jeszcze pokażę wam ostatnią sztuczkę. Chodź, Maja.
Dobrze. Patrzcie na to. No i koniec.
No weź, bo nie nagrałam.
Serio nie, nie mów.
No nagrałam, ale twoją twarz.
Nie, no nie kłam.
Nie, no nie kłam. Ja.